Siemanko, z tej strony Mefju, witam w kolejnym filmiku. No jutro zaczyna się finalna faza Majora, dzisiaj zrobiłem sobie pick'em, coś tam sobie pogadam o różnych rzeczach. No dzisiaj myślę, że już tych drużyn i tak dalej, tego wszystkiego jest mniej, myślę, że troszkę będzie krótszy filmik. No może na początku o tym, że Jacob, no fakt, no chciałbym, żeby był wyżej, tak, no ale podkreślmy, tak, to są ciągle role często ankorowe i tak dalej. A Jacob też jeszcze nie gra tak, jakby mógł grać za pół roku czy za rok i tak dalej, ale generalnie tak samo jak w stage'u drugim, tak samo też w stage'u trzecim około 1,25 ratingu, nie? Znaczy tutaj dokładnie 1,24. No i najlepszy zdecydowanie zawodnik FaZe, bardzo dobry, dobry performance, tam coś było też że z pistolami, tam był najlepszy rating ogólnie z wszystkich, no ale to wiadomo, że cały czas tak to nie będzie wyglądało, też ma dużo sytuacji, gdzie fajnie tam powiedzmy miał jakiś setup, czy flasha na longu i tak dalej, no nieważne, nie? No w każdym razie cieszę się i tak dalej, że zagrał fajnie, no i teraz już praktycznie myślę, że wszyscy są jednoznacznie jakby widzą, o co chodzi, nie? To mnie zawsze cieszy oczywiście, w sensie widzą, że Jacob ma skilla i widziałem dosyć dużo już takiego się robi, nie wiem, naturalnego, jak to określić, fanbase'u po prostu, nie jakiegoś sztucznego czy przypadkowo wygenerowanego, tylko faktycznie, że jak Jacob jakiś interview daje czy coś, <laughs> inaczej, że ludzie coś zaczynają kumać, tak fajnie, fajnie. Ale najbardziej mnie oczywiście ciekawiło, jakby coś tutaj się jeszcze dalej wydarzyło, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze sobie opowiemy o tym, co się wydarzyło wcześniej. Czyli tak, tutaj mamy, oczywiście tak jak mówiłem, nie, pod content, tak jak obiecałem, to tak zrobiłem, czyli losowaliśmy. No i z tych wylosowanych tutaj pick'emów trafiłem 2 na 10, a to jest w ogóle szkoda. No i zobaczmy, jak to w ogóle reszcie tych, zawsze to mnie tutaj problem mi sprawia, analityków, tak? Jak to analitykom poszło. Ale co to mogę powiedzieć? Zaskoczyło mnie generalnie to, że tylko chyba 5 osób, tak na oko z 17, że tylko 5 się udało ten stage trzeci zaliczyć, podczas gdy według mnie stage trzeci był tak bardzo obvious, no że wiadomo, że w zależności od tego, co tu się wydarzyłoby, no to te moje tam randomizowane też akurat mogły się okazać, no pod to to było robione, tak, pod content, że być może się okaże, że znowu coś się niesamowitego wydarzy i przewidzę to randomowym trafem. To był taki potencjał, ale no wiadomo, jeśli chcielibyśmy stawiać ten bardzo tak racjonalnie, to myślę, że to było giga proste, żeby, a tutaj tylko 5 z 17. No bo popatrzcie, gdybym akurat miał dawać w poprzedniej fazie, nie randomowo, no to na pewno dałbym Furię na 3-0, bo to była akurat drużyna, którą no, dosyć sporo oglądałem, jedna z drużyn, które faktycznie wiedziałem bardzo dobrze, jak grałem, bo widziałem mnóstwo finałów, mnóstwo tam półfinałów, ćwierćfinałów i tak dalej. I nawet początków, jak gdzieś tam po tych zmianach bardzo dużo tą drużynę śledziłem i wiem, że to się nie bierze znikąd <laughs> i tak dalej. I nie było słabych meczów, super forma, nie było innej opcji niż dać ich na 3-0. No ale to tak sobie tylko właśnie tutaj gadam, nawiązując już do tego, co będziemy dalej dawali, nie? W tutaj fazie pucharowej. No ale dałbym 3-0, no i potem tak, dałbym oczywiście MOUZ, dałbym Vitality, dałbym Mongols, dałbym FaZe, dałbym Navi i nie wiedziałbym, czy dałoby ci tutaj Falcons na 3-0, czy Spirit na 3-0. Więc w zależności od tego już tak, aha, jeszcze nie powiedziałem, Liquid to nawet mówiłem, że Liquid no nie ma szans. I na pewno bym tutaj dał z powrotem, dałbym tutaj te Liquid, więc w zależności od tego, już tak mniej więcej sprawdziłem, w zależności od tego, czy bym dał tutaj, bo nie wiem, czy Falcons, czy Spirit i tak dalej, to miałbym albo 7 na 10, albo 8 na 10, albo nawet 9 na 10.
No ale to tak czysto hipotetycznie, tutaj sobie przeanalizowaliśmy, co było, my się teraz przechodzimy do przyszłości. Nie wiem, czy to już pokazywałem, ale chciałem jeszcze omówić mecze, nie? Jakie były, tak w skrócie. To tak może troszkę jeszcze cofniemy. Na Vitality zagrał bardzo dobry meczyk. No spoko, tam w sumie nie było czego mówić. Troszkę miałem wrażenie, że w ogóle meczyk FaZe na Vitality troszkę wyglądał jak meczyk Spirit na FaZe. W sensie, nie wiem, czy to było aż tak dużo outplaya taktycznego, ale wydaje mi się też, że po prostu potrafiali heady, powygrywali kluczowe rundy i grali po prostu, cały team grał bardzo dobrze. Natomiast jeśli właśnie chodzi o ten drugi meczyk Spirit na FaZe, znaczy to ja to mówię, ale myślę, że większość z was akurat, jako że jesteście moimi widzami, to akurat oglądaliście. No ale generalnie to nie wydaje mi się, że to jakoś super słabo zagrali, że po prostu taktycznie, totalny outplay, zresztą żeśmy o tym gadali na Discordzie, nie? Według mnie bardzo mocny outplay taktyczny, co akurat no nie jest w sumie jakimś tutaj wielkim odkryciem, po prostu było widać gołym okiem, że bardzo dużo stacków. Myślę, że w jakiś tam sposób Hali mógł rozgryźć to, w jaki sposób FaZe chce podejść do meczu, jak kontrolę jakich miejsc, na przykład, bo to chyba się zaczynało od Tero, nie? Kontrolę jakich miejsc chciałaby FaZe właśnie przejmować i tak dalej, żeby w pewien sposób mecz ustawić i jakby oni to rozszyfrowali i potem każda kolejna decyzja FaZe jakby już była takim wodospadem, że przewidywali ją. Ja ten mecz tak interpretowałem, ale nie wiem. Potem był meczyk FaZe MongolZ, gdzie wszyscy w sumie zasysali aimowo, w tym Jacob. W ogóle tego może nie było widać, tam może miał całkiem ok rating, no tam był praktycznie chyba na drugim miejscu czy coś w teamie, ale akurat jak, bo ja oglądam wszystkie demka i tak dalej, dokładnie sprawdzam, no to akurat widać było, już znając po prostu to, jak gra dokładnie do najmniejszych szczegółów, to widziałem, że w ogóle jakiś, nie wiem, czy on się wtedy nie wyspał, czy co, ale jakiś taki był totalnie w mocnym szoku, nie? Potem był na 3D Max, to chyba miał najwyższy rating, to totalnie, a, bo to był ten meczyk z pistolkami, co wszyscy też dosyć mocno jarali, bo tam wszystkie pistolki ugrał i tak dalej, multikille, no to to było mocne i potem był meczyk na Passion Way, gdzie były te sytuacje, gdzie były te defuzy 2, co naprawdę było... <laughs> Ale serio, tak bardzo jak ja nie wierzyłem, jak były te dwa defuzy, to naprawdę ja już byłem przekonany, no nie ma absolutnie żadnych szans na tym overpassie. A oni naprawdę jeszcze Potero to było chyba, nie? Potero wszystkie te rundy wyrwali, jedna po drugiej, to naprawdę giga szacunek, nie? Ja nawet nie jestem pewien, czy oni sami wierzyli w ogóle w tamtym momencie, po tym, co się odwaliło. Ale szacun, nie? By zachowali naprawdę spokój w takiej sytuacji, ale być może, że już, wiecie, to doświadczenie zachowywania spokoju, już nawet nie mówiąc o tym, że FaZe generalnie no, ma już w takich sytuacjach powiedzmy dużo doświadczenia, ale też przede wszystkim myślę, że z tego stage'a jedynki już dokładnie znali ten stan, znali, jak ta sytuacja filuje i to im pewnie pomogło, nie? No zobaczymy, czy to wystarczy na playoffy. Tak już tutaj podsumowując temat FaZe, i teraz przechodząc do robienia tego pick'ema, wydaje mi się, kurde, jednak, że ten poziom, który oni pokazali, naprawdę może być ciężko, nie? No nie wystarczy, no przede wszystkim no na MOUZ oczywiście tam są duże szanse, może to być meczyk 50-50 i tak dalej. Widzę jakby, no tak jak mówię, spore szanse. Ale generalnie rzecz biorąc, no na Furię No naprawdę, no nie wiem, nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to w ogóle <laughs> jest możliwe. Ale zawsze jest coś takiego, taki wiecie, są dwa czynniki, które mogą namieszać, nie? Zawsze jest coś takiego, że może być matchup stylistycznie, może siedzieć na przykład FaZe, a Furii nie siedzieć. Jest tak też możliwe, dokładnie nie będę teraz sprawdzał całej historii meczów. Nawet nie wiem, czy w tym składzie jakoś za bardzo ze sobą grali. Natomiast no może nie siąść na przykład Furii stylistycznie FaZe, bo FaZe ma dosyć specyficzny styl, nie? To nie jest powiedziane, więc jest tutaj szansa i druga szansa jest taka, że była całkiem spora przerwa teraz i coś się może w jakiejś drużynie rozregulować, może być na przykład FaZe, nie? Ale może być to Furii, coś się może zmienić, coś się może rozregulować dodatkowo, jesteśmy oczywiście na wielkim stadionie, coś może być innego, nie? Po prostu są inne warunki, troszkę coś widzę jakąś szansę w jakiejś randomowości tutaj, nie? Może to jakoś wyglądać inaczej, ale jeśli wszystko będzie wyglądało tak, jak powinno, no to wiadomo, że no nie widzę za bardzo szans, FaZe ciągle jest dosyć shaky, żeby wygrała na Furii, ale dobra, to jest myślę, że tyle opowiadania o FaZe i tak dalej, jakichś takich przemyśleń moich. Co ciekawe w ogóle, według rankingu to jest najbardziej zestakowany playoff, znaczy z playoffy we wszystkich majorach w ogóle i to też ma sens. Tutaj nawet można powiedzieć, że tam niektóre chyba drużyny byłyby, coś tam było przed FaZe Clanem na pewno, nie? Ale to teraz już obecnie są na 10. miejscu, więc już pominimy, ale generalnie tak patrząc też na taką generalną siłę drużyn, to, bo niektóre tutaj faktycznie troszkę się może wymykają, że tam nie są idealnie tam top 8 dokładnie rankingu, ale tak naprawdę patrząc na ranking plus takie wyczucie, które drużyny są najmocniejsze, to naprawdę jest creme de la creme, nie? Jest po prostu wszędzie epicko mocno i nawet powiedziałbym, że drabinka jest ułożona tak, że naprawdę nie ma jakichś takich super matchupów typu na przykład faworyci, no bo kto może być takim faworytem takim największym? Nie wiem, jak to u bookmacherów na przykład by wyglądało, nie? No ale powiedzmy, że tutaj nie ma wątpliwości, że Furia jest największym faworytem chyba, bo zresztą jak widziałem tych analityków, co może tutaj przejdziemy, to praktycznie wszyscy mają tę Furię na końcówce, no nie dziwię się z drugiej strony. No więc Furia może być największym faworytem, Spirit pokazując tą formę, którą pokazało, też może być na równi z Vitality według mnie, a znaczy może być, ale według mnie Vitality ma zdecydowanie większe szanse niż Spirit, bo Spirit tam zagrało może troszkę meczów, może troszkę tam dopracowało rzeczy, ale no ja bym nie był taki przekonany, czy oni już rozwiązali wszystkie problemy, które mają w tej swojej drużynie, czy oni naprawdę na tyle już wypracowali wszystko, co powinni wypracować, nie? Jakby wszystkie jakieś nowe schematy, sposób w ogóle grania, jakby rozumienie się, komunikacja i tak dalej, czy to w ogóle mieli szansę dopracować do tak dobrego poziomu w tym nowym składzie, skoro wcześniej to wyglądało bardzo kiepsko. No tutaj jakby nie przekonują mnie w pełni te parę dobrych wyników, parę dobrych meczów. No i teraz przechodzimy sobie do Pick'ema, nie? No i tak, oczywiście tutaj jest ciekawy od razu pierwszy meczyk Team Spirit Falcons. Widziałem bardzo dużo, patrząc sobie tutaj na tych analityków i różnych innych, nie wiem, to jest Alfonsina ani Auni, Ani Garmur, ani Lionhearts, ani Draulon, chociaż Draulon chyba. No whatever, wszyscy dają tutaj Falcons, co mnie bardzo mocno dziwi. Falcons nie pokazało zbyt dobrej formy, no też 3-2 zrobiło, nie? Spirit pokazało mocną formę i zdecydowanie tak samo bardziej by widział Spirit jako faworyta do wygrania Majora, jeśli już miałbym wybierać, niż Falcons, więc to mnie akurat bardzo dziwi. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ja tu jestem w jakimś szoku, no ale oglądałem troszkę Spirit, oglądałem troszkę Falcons. No nie wiem, ale a propos właśnie oglądania, to jest dosyć ciekawe, bo to jest faktycznie chyba pierwszy major od naprawdę wielu majorów, nie wiem, od 5 majorów, w którym faktycznie po tych wszystkich stage'ach, a tutaj wiadomo, od tam chyba dwóch majorów są w ogóle, jest więcej stage'ów, nie? Ale no to tym bardziej, pomimo tego jest to pierwszy major od dawna, w którym nie jestem ani trochę przesycony CS-em, w którym mam ochotę zobaczyć sobie playoffy, bo naprawdę faktycznie oglądałem tych meczów najmniej z wszystkich ostatnich majorów. I w sumie spoko, te mecze, które mnie ciekawiły, tak naprawdę nie zmuszając się do niczegokolwiek, bo ja często też mam taką presję, że chciałbym, wiecie, więcej tych meczów obejrzeć, żeby wam coś ciekawego powiedzieć, jakieś analizy, coś też dla siebie, bo tam zobaczyć, ale tym razem jakby olałem to też w sumie miałem inne rzeczy do roboty, więc troszkę to tak wyszło, ale faktycznie no spoko, spoko, polecam nie oglądać jak ktoś. No generalnie polecałbym wszystkim więcej sobie czasu, po prostu pójść sobie, poleżeć na łóżko, popatrzeć się w białą ścianę, więcej z tego pożytku w życiu będziecie mieli niż po prostu cały czas faszerując się contentem. Jest to bardzo ważne, ale to może temat, zdecydowanie <laughs> temat na inne filmy, inne przemyślenia. Dobrze, więc przechodząc już do tego pick'ema szczęsnego lub nieszczęsnego, tym razem będziemy robili na serio, ale tak jak mówię, to i tak nie ma żadnego znaczenia, mam przepustki i tak dalej. Więc tak, więc ja bym tutaj dał, tak jak wspomniałem, Spirit według mnie są mocniejsi. Nie wiem, czy tutaj coś chcesz dalej komentować. Chyba starczy. No Vitality tutaj wszyscy rabini są jednogłośni, tutaj nie ma co gadać, aczkolwiek to jest bardzo tricky matchup, bo wszyscy jednogłośnie dają Vitality, a to jest bardzo tricky matchup. Jak się okazuje, Controllers wychodzi na to, że nie jest aż takim botem. W sensie on tam miał parę przebłysków, ale faktycznie znowu miał tam jeden w szczególności był ten taki ace epicki na A-site na Inferno. No, ale faktycznie okazuje się, że botem nie jest, że coś tam umie. To nie jest drugi Senzu, ale coś tam umie. I wiadomo, Mongolz to jest dalej Mongolz, nie? Senzu też miał swoje wady, tutaj możecie nie za bardzo tak tutaj kumać, ale ja obserwowałem te Mongols przez, w szczególności jak gdzieś tam dopiero wzrastali i tak dalej i tych graczy jednak dosyć, dosyć tam znam. I nie był to gracz idealny, jeśli chodzi o decision making, miał troszkę takie, on był trochę taki szurnięty, bym określił Senzu. Troszkę mi się nie podobało, tak samo jak Blitz był troszkę i według mnie chyba tam dalej jest troszkę taki, ma w sobie coś takiego, nie wiem, brzydkiego, nie wiem jak to określić, w skrócie mówiąc, ale co mi się czasami nie podoba, jakąś taką złośliwą arogancję w swojej grze, nie wiem jak to określić. No w każdym razie Senzu też miał troszkę takiego konka, <laughs> że tak mówiąc po rodzicielsku.
Controllers, nie oglądałem ich dużo, ale być może na przykład jest lepszym graczem drużynowo i tak dalej. Wcale nie jest powiedziane, że Mongols w tym momencie jest jakąś o wiele gorszą drużyną, a być może nawet jest podobną. To jest ciężko ocenić, tak jak mówię, tak jak wspominałem, nie oglądałem też tego Majora tak nagminnie, że tak powiem. Więc to tutaj jest takie, mógłbym nawet dać, żeby się tutaj troszkę wyróżnić, mógłbym nawet dać coś takiego, szczerze mówiąc, nie? Ale no to jest troszkę takie, wiecie, pod content, bo procentowo dalej bym to dawał dla Vitality oczywiście. Ale dobra, powiedzmy, że dam tutaj Mongols tak pod content, żeby wyjść na proroka, bo uważam, że to i tak nie miałoby dużego chyba znaczenia, no bo co? Chociaż nie, miałoby znaczenie. Kurczę, no minus jest taki, że nie oglądałem dużo Vitality, nie oglądałem dużo w jakiej są formie, ale oglądałem na przykład wywiad z Yu, który mógł mi troszkę powiedzieć. Dobra, powiedzmy, że bierzemy tutaj jako ważny czynnik to, że ZywOo jest bardzo szczery, jeśli się wypowiada, to raczej dosyć, jakby odpowiada na pytania na dosyć głębokim poziomie, nie? Więc biorąc pod uwagę ten, no to był tam taki podcast, to podobny wywiad, nie? Z ZywOo, to on mówił, nie wiem, czy to po to, żeby też nie nakładać za bardzo presji, to nie wspominał o tym, że faktycznie oni nad tym popracowali, ale bardzo dobitnie opowiedział o tym, co dla mnie też było oczywiste tak z trzeciej osoby, że faktycznie po wygraniu tego wszystkiego i po przerwie ciężko im totalnie było odnaleźć znowu ten groove, tą motywację po wygraniu po prostu wszystkiego, czego się dało. To jest po prostu czysta chemia mózgu i czasami tej chemii mózgu bardzo ciężko jest oszukać, jeśli głęboko mamy już pewne przekonania i tak dalej i ciężko jest czasami sobie, bo performowanie nawet na najwyższym poziomie to jest bardzo często wciskanie sobie kitu i jakaś taka po prostu jedna wielka delusion, jedno wielkie delulu, które pozwala właśnie być tym najlepszym. I to jest ciężko, jak już się wygrało, ciężko czasami, no wiecie, o co mi chodzi. No i tak to brzmiało, jakby faktycznie ciągle nie potrafili tej mentalności swojej, tego głodu przywrócić, o tak może, tego naturalnego głodu. Więc ciekawe, nie? Jeśli będzie shit hit the fan, nie? To czy będą potrafili się wspiąć na swoje wyżyny. Ale też tutaj można powiedzieć, że jednak kurczę, no to jest ciężka sprawa, ale jednak z drugiej strony Vitality ma ten elitarny mental, nie? I oni jak już potem poczują krew, no bo to będzie gigantyczny, gigantyczny stadion, tam będzie 20 tysięcy ludu. Tak duża ilość publiczności, chociaż nie wiem, czy to znowu nie jest tylko capacity podane czy coś, a tak naprawdę będzie mniej, ale z tego, co patrzyłem, to takie przerywniki, co tam były pokazane, to tam naprawdę była scena zrobiona tak, że tych ludzi faktycznie wyglądało, że może być ich aż 20 koła, więc to wyglądało bardzo impresive, więc giga wrzawa, no może być naprawdę dziko, więc Vitality może to poczuć, no ciężko, tutaj jest, ja chciałbym to tak teraz naprawdę stryhardować, nie, ale też no brakuje mi ewidentnie tutaj do tryhardowania tego, brakuje mi zobaczenia większej ilości meczów Vitality, niestety. Więc tutaj to robienie pick'emu, ja bardzo tutaj jestem jakby nieusatysfakcjonowany, jeśli chciałbym tutaj zrobić go na poważnie oczywiście, bo tam i tak mam wyrąbane, ale jeśli chciałbym na poważnie, to byłbym nieusatysfakcjonowany Bo nie mam wyrobionego obrazu pełnego wielu z tych drużyn. Ale powiedzmy, że tutaj, kurczę, no nie wiem, bo to jest takie, tutaj logika podpowiada mi Vitality, intuicja podpowiada mi Mongols, szczerze mówiąc. I wtedy, jeśli tutaj dałbym Vitality, jeśli Vitality by wygrało z Mongolsami, to wtedy dałbym tak nawet dałbym coś takiego. Ale może zróbmy to tak, tak jak mówię, mi nie zależy na pick'emie, więc pójdźmy tutaj pod content. Pod content po raz kolejny dajemy takie coś. No i teraz tutaj sprawa jest bardzo prosta. Navi ma bardzo dobrą formę i może po raz kolejny to nie jest tak, zobaczmy, popatrzcie. Wszyscy dają tę furię jak jeden mąż, 100% osób, nie? No więc sytuacja jest dosyć komiczna. I jak na to, że wszyscy dają furia, to tutaj jest kolejny przykład, tak samo jak Vitality Mongols, gdzie według mnie aż tak dużego dyskrepancji tutaj nie będzie, ponieważ Navi wydaje się być w bardzo dobrej formie. Coś sobie obudzili, coś dopracowali, Wonderful też jest obudzony, to na pewno było, to się bardzo rzuca w oczy na pewno. I Navi gra bardzo dobrego CS-a. No i co tutaj można powiedzieć? Na pewno to nie jest matchup taki, wiecie, 90 do 10, tylko bardziej może, nie wiem, 70-30 czy coś, więc tutaj no troszkę jest większa szansa. Jak ktoś chce pod bycie prorokiem pójść, to może dać Navi. No ale nieważne, to i tak w sumie chyba nie jest aż takie kluczowe, nie? Bo wystarczy mieć dwa trafione, więc ja już tutaj w sumie dosyć daję inaczej, no bo w sumie dałem Spirit, podczas gdy wszyscy dają Falcons prawie, no może nie wszyscy, a tutaj dałem Mongols, podczas gdy faktycznie wszyscy dają Vitality. No ale mniejsza o to, tak? Tak jak mówię, troszkę pod content. Natomiast tutaj Furia, wiadomo, że trzeba dać Furię. No i tutaj jest najciekawszy meczyk. O FaZe się troszkę wypowiadałem, ma w sumie tutaj, znaczy no dużo się, wiadomo, o FaZe wiem praktycznie wszystko i więcej niż wy, nie? <laughs> Można powiedzieć, dużo wiem o FaZe. Aczkolwiek tak jak mówię, za bardzo o takich już naprawdę jakichś, nie wiem, głębokich rzeczach, co tam się w drużynie dzieje, co jakiś zawodnik robi, jakie są dramy, czy co, jakie są problemy, jakie są ich mocne strony. To tak jak mówiłem, z Jacobem nie gadam, bo nie chcę w takie rzeczy wnikać. No na pewno dłużej samemu obserwuję FaZe. No więc co tutaj mogę powiedzieć? A w sumie może tym bardziej zagra dobrze, bo teraz myszkę wymienia. W ogóle, no jakby to jest też powiedzmy dzięki mnie, ale nie wiem, tu bym w ogóle mógł dużo się chwalić, ale może jak tego nie robiłem do tej pory, do tego też nie będę robił, ale tak tylko wspomnę, nie? Bo dużo jest takich chorągiewek i tak dalej, które teraz content na Jacobie robi, ja tylko wspomnę, nie? Ja tylko wspomnę, jak to było od początku i tak dalej i tylko wspomnę, że nie wiecie, ile było, to ja nie nazwę tego nawet pracą, nie? Bo to była po prostu przyjemność i też sam się po prostu różnych rzeczy uczyłem i sprawdzałem i testowałem, to było też dla siebie samego. I po prostu lubię to robić, lubię takie rzeczy rozkminiać, ale nie wiecie, ile żeśmy godzin przez ostatnie 2 lata przegadali i tak dalej, ile żeśmy rzeczy przetestowali, ile podkładek, ile myszek, ile żeśmy teorii sprawdzili i tak dalej, ile było pracy włożone razem i te rzeczy kompletnie poza myszkami, grą i tak dalej. Chciałem to tylko tak zaznaczyć, chorągiewy i tak dalej. No a nowa myszka to chciałem powiedzieć, nie wiem, czy powiedziałem, nowa myszka w sensie ta sama, nie? ULX Big, tylko że nowa wersja, bo Jacobowi generalnie się, no Jacob miał moją myszkę, bo nie można było jej nigdzie dostać, nie? Ja mówiłem, że klik jest lekki, ale on jak to standardowo, on każdą myszkę po prostu rozwala, nie wiem, on tak mocno gripuje, mu się to wszystko psuje, no i ten ULX zaczął mu tam się no, rozwalać, w sensie klik mu się zaczął psuć i tak dalej i też wiele meczów grał w taki sposób, że po prostu nie był pewien, czy w trakcie meczu już mu się totalnie to nie wysypie, bo już były sytuacje, że mu się klik psuł, więc to też nie grał w idealnych warunkach. No to teraz ten nowy ULX, bo akurat też śmieszna sytuacja w ogóle. Ja kupiłem na Allegro, bo chciałem też pewne rzeczy znowu teraz wrócić, przetestować i tak dalej. Nie będę całego tutaj opowiadał. No w każdym razie okazało się, że ten sklep to był sklep węgierski na Allegro, bo tam coś po węgiersku pisał. Sprawdziłem, siedziba była w Budapeszcie, nie? I sprawdziłem, że jako siedziba, że jest w Budapeszcie, a Major jest w Budapeszcie, to od razu mówię Jacobowi, sprawdziłem adres i tak dalej, mówię wbijaj tam. No i Jacob już ma ULX-a, tylko teraz jeszcze pewne rzeczy zobaczymy, czy uda się zrobić. No ale to akurat bekowa sytuacja, nie? Że ja dostałem, że kupiłem myszkę z Budapesztu, a ona z Budapeszcie. W obecnej formie ciężko mi jest powiedzieć coś innego niż że to jest meczyk 50-50 troszkę, nie? Bo MOUZ tutaj też trzeba podkreślić, no Jacob może tam nie ma jakiegoś doświadczenia super na stage'u, ale FaZe to jest drużyna stage'owa, nie? To jest 4 z 5 graczy, którzy są naprawdę graczami stage'owymi, chociaż tutaj można by polemizować pewnie, no ale jest to drużyna raczej stage'owa, nie będziemy już tutaj się za bardzo zagłębiać i na pewno doświadczona, nie? Ale chciałem powiedzieć głównie, że MOUZ, no wiadomo jak to jest z MOUZem na stage'u, oni coś zawsze niby tam popracowali nad tym i tak dalej, i tak dalej, niby już też zebrali doświadczenie, jakiś tam chyba jeden turniej też coś w jakimś tam ostatnim czasie wygrali, nie? Ale nie wiem, ja dalej nie wierzę, ja dalej widzę w nich jakąś taką sojowatość lekką, no ciężko mi jest tutaj inaczej to określić. Ale mnie nawet osobiście nie obchodzi tutaj, kto ma większe szanse, bo tutaj jadę pod content po raz kolejny. I to nawet nie jest pod content, po prostu chciałbym, żeby tak się stało, daję tak i no i tyle, <laughs> chyba nie muszę się tłumaczyć. Oczywiste jest to, że FaZe. No i tutaj co? Chciałbym pójść pod content, zrobić coś takiego, nie? To jest moja wersja pod content. I tutaj jakby nie wiem, mam takie tutaj totalne rozwarstwienie, że tak powiem. Kompletnie nie wiem, jak ten pick'em zrobić, nie? Czy pick'em zrobić pod content i pod HC, jak coś takiego się wydarzy, czy zrobić pick'em pod to, żeby faktycznie zrobić wiedzę. To może po prostu zróbmy obydwa, nie? Tylko że wtedy musiałbym, dobra, nie, powiedzmy nie, bo chodzi o to, że chciałbym zrobić tak full racjonalnie, to w sumie bym zrobił tak jak praktycznie wszyscy, z wyjątkiem tutaj tego, że dałbym Spirit. Ale w sumie jak już tak zrobić, żeby było ciekawie, to zróbmy takie dwa pickemy. Już teraz sobie to przemyślałem. Zróbmy pick'em, że dajmy FaZe Clan i Furia. I że Furia wygra Majora. No jest to troszkę tutaj na wyrost. Jest to na wyrost. Nie wiem, czy Furia jest zdolna do uniesienia aż tak dużej presji w roli faworyta. Ale powiedzmy, że to jest mój pick'em na poważnie. To jest mój pick'em na poważnie. Zróbcie sobie tam pauzę, screeny czy cokolwiek. A mój pick'em na pick'em robiony sercem jest taki. I taki <laughs> zostawiam. <laughs> Jak to siądzie. A jak tu będzie, ile tam tego jest? 10 na 10? Nie, 4, 2. Jak to mi siądzie 7 na 7, To jestem fucking genius, nie? Jeśli to mi siądzie 7 na 7, to tutaj, no losowanie to też zaliczamy, tak? To zaliczałem, bo tutaj to już losowałem, ale gdybym dawał normalnie, to nie jest żadne kłamanie w retrospekcji, tylko miałbym co najmniej 7 na 10. To jestem geniuszem, bo tu mam trafione, tutaj się nie dało trafić, więc to się nie liczy. Ogólnie jestem geniuszem, tak? Tutaj nie ma oczywiście żadnej ironii w tym i sarkazmu, tak? Gdyby ktoś tutaj chciał się przyczepić. To też teraz nie była ironia. I to, że teraz mówię, że to nie jest ironia, to też nie jest ironia. Dobra, już mi troszeczkę odwala. No trudno, niestety. Dobrze, więc tak tutaj pikiem zostawiamy. Trzymajcie się i co? Kibicujemy FaZe chyba nawet jutro 18 to już jest? Chyba jo, czy to nie jest, czy dopiero grają w kolejnej, ja już teraz nawet nie pamiętam. Tak czy siak, no tutaj zdecydowanie nie ma słabych meczów i będę z dużym zaciekawieniem oglądał każdy z nich, czyli mamy jeszcze 7 meczów i po raz pierwszy w historii Majora finał BO5. Finał BO... Dobra, nie, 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 nie. Dobra, to jest problem. Ale Furia chyba ma mocny map pool, ale no Furia i ma też dobre takie mapy, których inne drużyny często nie grają dobrze. Furia jest dobra pod BO5. No zresztą Fallen też tylko przegrał chyba raz, nie? BO5 to też jest dosyć ciekawa statystyka. Ale kurka, no dobra, ja to teraz daję, a teraz sobie przemyślałem, FaZe ma słaby map pool, FaZe ma słaby map pool. Co się wydarzy, kurde? Spirit też chyba będzie miał słaby map pool w miarę. Ale no to w takim razie ten scenariusz jest jeszcze bardziej unlikely, no że FaZe wygra BO5, kurde, teraz już naprawdę sam aż to nie wierzę. Ale dobra, tak jak powiedziałem, to tak zrobię i tutaj nie będę tego zmieniał. Tyle, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, suba, trzymajcie się, nara.